Tym razem zapraszamy Was na zabytkowy rynek w Krotoszynie, urodziwy element turystycznej mapy Wielkopolski, a także całego kraju. Jego dominantę stanowi oczywiście ratusz. Dodajmy od razu, iż jeden z najpiękniejszych w tym regionie. Wielce fotogeniczna bryła zachwyca harmonijnymi, lecz zróżnicowanymi kształtami i to dosłownie od każdej jego strony. Ufundowany został ponad 300 lat temu wspólnymi siłami ówczesnego burmistrza oraz właściciela miasta. Architektonicznie sięga właśnie czasów baroku, o czym świadczy nakryta takimż hełmem wieża. Cała reszta została w końcówce XIX wieku przybrana w modne wówczas neorenesansowe szaty, z grubsza tylko nawiązujące do realiów rzeczywistej epoki, ale za to pełne malowniczych szczegółów. Sama płyta rynku jest bardzo rozległa, została tak o dziwo zaplanowana już w trakcie średniowiecznej lokacji miasta. Intencją było bowiem centrum handlowe dla całego regionu z istotną przestrzenią dla sprzedaży prosto z wozów oraz organizowania uroczystości na ponadregionalną skalę. Natomiast współcześnie rynek w godny naśladowania sposób został podzielony na trzy strefy funkcjonalne z wygospodarowaną bardzo przyjemną częścią chilloutową. Jej sercem jest zespół fontann z symboliczną postacią ludzkiej sylwetki. Można tej wody fizycznie doświadczyć, co sprawia, iż non-stop zatrzymują się tu gromadki dzieci, tudzież ich opiekunowie. Pierzeje za fontannami zdobią eklektyczne, czyli mieszające różnorakie style XIX-wieczne kamienice. Uwagę zwraca zgrabna neobarokowa kamienica pod Orłem, gdzie mieściła się niegdyś w ten sposób oznaczona apteka. Natomiast neomanierystyczna kamienica biała ze szlachetnie kontrastującymi ceglanymi wstawkami mieściła niegdyś kawiarnię Pawła Szolca, najszykowniejszą w całym mieście. Wiele ciekawego proponuje Pierzeja Północna, wychodząca na paradną stronę rynku. Stoją tu szykowne kamieniczki z przecinającymi całe fasady wykuszami, zapewniającymi prawdopodobnie najlepsze możliwe miejsce dla obserwacji codziennego teatru miejskiego życia. Z kolei w pierzei od strony parkingu zaciętą rywalizację między sobą toczą dwie kamienice, których fasady powstały na samym początku XX wieku. Pięknie zdobiona neobarokowa, trend już wychodzący wtedy z mody, kontra sąsiednia, inspirowana już secesją. Która z nich wygrywa dzisiaj? Osądźcie sami.
W najbliższym sąsiedztwie krotoszyńskiego rynku znajdziecie też najcenniejszą perłę miasta – renesansową bazylikę z bajecznym barokowym wyposażeniem. Po drugiej zaś stronie zespół klasztorny z wielce ciekawym muzeum. Odkryjecie w nim, jak wiele innych barwnych historii skrywa się w tym wielkopolskim mieście. Polecamy.